Harcerski Rajd Ferdynanda odbył się już po raz dwunasty. Drużyny, które wzięły w nim udział, miały wiele ciekawych, a także dość trudnych zadań do wykonania.
Na moim punkcie patrol musi pokonać rzekę. Mają no, sklejone nogi, to jest właśnie trudność, na tym polega trudność. Na rzece ustawione są kamienie i po prostu po tych kamieniach muszą chodzić ze sklejonymi stopami.
Na naszym punkcie trzeba przejść przez pole minowe. Jedna osoba ma zawiązywane oczy. Wybieramy tak dokładnie dwie osoby. Jedna osoba ma zawiązane oczy i druga musi pokierować tą osobę przez całe pole minowe.
Drużyny mają za zadanie wysłuchać podkładu muzycznego i odpowiedzieć, kto to śpiewa.
Zadania musiały być wykonane w jak najkrótszym czasie i bez popełniania błędów. Na kilkukilometrowej trasie harcerze mieli do zaliczenia dziesięć punktów kontrolnych, do tego musieli się zmieścić w czasie około sześciu godzin.
Rajd polega głównie na tym, żeby się orientować z mapą. Idziemy między punktami i jedną z trudności jest właśnie nawigowanie się między tymi punktami, czyli wyznaczenie trasy tak, żeby pójść jak najszybciej i jednak najłatwiejszą drogą.
Mamy za sobą pięć punktów, o ile dobrze myślę. Wszystkie konkurencje jak na razie bez problemu, ale trzeba się bać następnych.
W sumie tylko raz mieliśmy małą potyczkę, bo źle skręciliśmy, ale to w sumie szybko naprawiliśmy błąd, wróciliśmy na dobrą trasę i ogólnie trasa jest w porządku. Oczywiście jak zwykle co roku są dwa punkty jakieś albo jeden punkt, który jest daleko, daleko po drugiej stronie, ale ogólnie w porządku.
W rajdzie uczestniczyły drużyny Hufca Bolesławiec oraz zaproszeni goście.
Te tereny, po których się ci młodzi ludzie poruszają, są dość trudne i jeżeli chodzi o posługiwanie się mapą, to trzeba być dobrze przygotowanym do takiego właśnie marszu. Okazuje się, że większość harcerzy zdaje sobie z tym radę.
Rajd zorganizowała Komenda Hufca Z H P w Bolesławcu i dwudziesta Drużyna Harcerska Kwisa w Świętoszowie przy współpracy z Dyrekcją Zespołu Szkół w Świętoszowie i Nadleśnictwem Świętoszów.
Co jest jeszcze ważnego, że jest piękna pogoda, że chodzimy po ziemi, która ma też i bogatą historię. Przy okazji poznają trochę historii, a można też powiedzieć, że taki sposób spędzania wolnego czasu to jest zdrowie, to jest wysiłek fizyczny, to jest też umacnianie przyjaźni, ponieważ oni z sobą współpracują. No i ciekawe punkty kontrolne zaliczają.
Wykonanie zadań nagradzane było walutą rajdową, tak zwanymi fertkami. Zwycięża patrol, który zdobędzie ich najwięcej. Choć zwycięzca mógł być tylko jeden, tu liczyła się przede wszystkim dobra zabawa. A po rajdzie było ognisko, piosenki harcerskie i to, co pozostanie na zawsze, wspomnienia.